Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z Koroną Kielce.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
A przed nami wyjściowy skład Korony Kielce. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Piłka w grze. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Bartosz Kopacz. Makowski. Strata Zagłębia Lubin. Może coś być z tego podania.
Dąbrowski. Dąbrowski. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Arbiter postanawia przyznać piłkarzom Korony rzut wolny. Wdowiak. Z tego może coś być? Ale go tam przyciskali, nic to nie dało. Bramkarz wyłapuje dośrodkowanie. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ze skrzydła w szesnastkę. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Dąbrowski. Tomasz Makowski. Uwaga, czy strzeli? Pewna interwencja, brawo. Głęboka ta centra z narożnika. Pewnie piąstkuje bramkarz. A teraz Mateusz Wdowiak. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Może być groźnie. No i po ataku zagrożenie minęło. Jest decyzja arbitra, a więc rzut wolny dla Korony Kielce. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Niepewne teraz zagranie w obronie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Gwizdek i zaczęło się. Pewna interwencja, brawo. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Tomasz Makowski. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać im prowadzenie.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Zagrywa teraz krótko. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Teraz może być groźnie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Kopacz. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Mateusz Wdowiak. Ewidentnie zagranie nieprzepisowe, ale nie przerywamy gry. Sędzia stosuje korzyść. Malarczyk. Doskok do rywala i po akcji. Damian Dąbrowski. Nierozważne zagranie. Strata. Nie daje się teraz zatrzymać, ale do dwóch razy sztuka. Tym razem to obrońca był górą. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Ciekawe, jak wykorzystają rzut rożny. Mecz wyrównany, wciąż nie ma zwycięzcy. Stały fragment gry mógłby okazać się być decydującym.
Tym razem szybkie rozegranie. Damian Dąbrowski z piłką. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Korona Kielce atakuje skrzydłem. Nie przeszła teraz piłka po dośrodkowaniu. Skutecznie ją zablokował. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Kopacz. Tomasz Makowski. Dąbrowski. Końcowe minuty spotkania i szansa na zwycięską bramkę. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. To dobre ofensywne podanie. Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. I ruszyła pierwsza połowa. Pewna interwencja, brawo. Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać... Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział.